Siemanko wszystkim, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. E, dzisiaj szybki wypad przed pracą na parę godzinek. Spróbujemy poszukać e, pstrągów. Może w końcu uda się, uda się je e, uruchomić i, i odpalą. No niestety już kilka, kilka wypadów na pusto, także mam nadzieję, że w końcu uda się przełamać. E, no przy okazji sprawdzimy też nowy, nowy sprzęcior, e, który podesłała firma Mistrall. E, zobaczymy, może uda się właśnie pod, pod rybą po, posprawdzać wszystko. E, no oby tak było. Jak będzie, no zobaczymy niedługo. Także trzymajcie kciuki, e, a ja lecę na miejscówkę zobaczyć, jak to wygląda. Ostatnio parę, parę dni deszczy, także może być, może być woda wysoka i brudna, ale mam nadzieję, że jednak coś się uda połapać. E, jak widzicie, pewnie za mną już na, na, natura się już mocno obudziła. Wszystko już mocno zaczęło porastać, mega zielono. Także no co, nie przedłużam, ja lecę na miejscówkę, a Was zapraszam później do oglądania. Także jeszcze raz trzymajcie kciuki i widzimy się, widzimy się na miejscu. Piona.
One, two, three. One, two, three. Let's go!
Także tak jak mówiłem, testujemy kijek Mistrala SicataProPerch. Do tego młynek tak samo Mistrala, też Sicata i to jest Racer, SicataRacer. Na młynku plecionka również Mistrala o grubości zero zero osiem, jak dobrze pamiętam. Także zobaczymy, co nam dzisiaj to da, czy będą jakieś efekty. No niestety ten wobek jest dość leciutki. Malutki, leciutki, ale pięknie, pięknie lata. Tylko nie zawsze chce się jeszcze topić. O. No, fajnie czuć na kiju nawet, nawet tak małą przynętę. Z tak dość lekką pracą, a, aha, a wszystko fajnie jest wyczuwalne.
Ale fajnie się miota kijkiem. Precyzyjne rzuty. Tam gdzie chcę, tam leci. I tak jak mówiłem, prędzej mimo e, bardzo małej, bardzo lekkiej przynęty idzie fajnie to obrzucić. No niestety, no nadal czekam na rybę i chciałbym właśnie sprawdzić, jak kij pracuje pod rybą. Spróbuję się tam rzucić, chociaż no lekko nie będzie, ale spróbujemy. O właśnie, tu mówiłem, że nie będzie lekko. Bardziej zależało mi na takim rzucie, tylko przez krzak, żeby nie przeszło. O właśnie. O, coś, coś tam było. Jest. Było branie. Ajajaj, szkoda. No niestety. Jedno branie było. Nie udało się. Siedzi, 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 siedzi. Mały pstrążek. Taka piękna rybka. Także szybko wypuszczamy. No nie za wielki, les dziesięć piętnaście centymetrów. Poszedł.
Tym razem tu trochę głębiej jest, założymy coś takiego głębiej schodzącego, zobaczymy, może, może to da jakieś fajne efekty. Mimo wszystko i tak jestem już zadowolony. Sprzęcik sprawuje się bardzo fajnie, do tego e, udało się odczarować rzeczkę i, i wskoczył pierwszy pstrążek. Nie jest jakiś tam wielki, ale, ale fajnie, że w końcu już coś, e, coś się tutaj udało, udało znaleźć. O, tutaj już widzimy, już kij pracuje mocniej. I jest ryba. I to dość fajna ryba. O, udało się. Uuu, spora ryba, szczupak. Kurczę, ale zassał, ty. A ja nie mam przyponu. A ja jestem bez przyponu. Czy uda mi się go tak wyjąć? O, udało się. No będzie taka pięćdziesiąta, ale jestem w szoku, że taki pajczur tutaj wyskoczył. Fajny, jeszcze mocno nabity.
Ale zapięty, no spójrzcie sami, nie? Ale fart, a ja jestem na samej plecionce, nie? Siemanko, siemanko. Także ja już po nagrywaniu, po łowieniu. Jak widzieliście, no coś tam udało się dzisiaj połapać. Sprzęcik lekko stestowany, można powiedzieć. No na pierwszy, po pierwsze, moje pierwsze wrażenia dosyć pozytywne, nawet bym powiedział bardzo pozytywne. Kijek pracuje fajnie, fajnie czuć przynętę. Co do kołowrotka, no to jak mówiłem już kilka razy wspominałem, czy w postach, czy tam w poprzednich filmach, potrzeba jednak trochę więcej czasu, żeby, żeby ocenić, żeby jakąś opinię sobie wyrobić. Ale co do kijka, no to tak jak mówię, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Fajnie wszystko czuć. Dwie rybki udało się wyholować. No mam nadzieję, że uda się ich więcej już na kolejnym wypadzie. No co jeszcze mogę dodać? Jedyna rzecz chyba, czego mi brakuje w, w kiju, no to jest ten, jak to powiedzieć, ten, ten haczyk do, haczyk, ten cypelek do zahaczania przynęty. No, no tego brakuje bardzo, ale to brakuje mi w każdej w sumie wędce, która tego nie ma. A tak poza tym, no to jest e, patyk, no jest bardzo, bardzo fajny. Fajnie, fajnie się nim łowi, fajnie się rzuca. E, no i co, no z mojej strony to tyle. Także e, na dzisiaj dzięki, że oglądaliście, także e, trzymajcie się i do następnego. Pozdro, piona.